Cześć, nazywam się Monika Janiak-Bartkowiak, jestem niezależnym dyrektorem klubu Oriflame i w cyklu e, pięciu odcinków odpowiem Wam na niewygodne pytania zadawane firmie Oriflame. Oriflame od wielu lat prowadzi działalność w zgodzie z polityką dobrego traktowania zwierząt. Podczas produkcji kosmetyków nigdy nie testowała produktów ani ich składników na zwierzętach i nie zamierza tego robić. Decyzję taką podjęto już na samym początku współpracy, kiedy to Oriflame powstawało, czyli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. W firmie nie testuje się produktów na zwierzętach na żadnym z etapów procesu produkcji, nawet w celu potwierdzenia bezpieczeństwa lub skuteczności produktów lub ich składników. I aby potwierdzić to, że produkty w Oriflame spełniają najwyższe normy bezpieczeństwa i jakości, w laboratoriach przeprowadza się szczegółowe testy bezpieczeństwa, które prowadzone są pod nadzorem wykwalifikowanego personelu medycznego, a udział w nich biorą paneliści, czyli osoby powyżej osiemnastego roku życia. Wcześniej przeprowadzana jest oczywiście szczegółowa analiza formuły kosmetyku pod kątem bezpieczeństwa jej stosowania. Przyjęto jednocześnie też metodę testowania in vitro, czyli metodę testowania na sztucznie wyhodowanej komórce ludzkiej skóry. I to jest ciekawe. I takie testy są, a to są testy kliniczne i to są teraz akceptowalne testy jako bezpieczna i etyczna alternatywa w przypadku, kiedy wspomniane testy z udziałem panelistów, czyli tych ochotników, mogłyby skutkować na przykład odczuwaniem bólu lub wywołaniem jakiegoś podrażnienia, na przykład podrażnienia oczu. A jeśli chcesz przetestować jeden z produktów Oriflame zupełnie za darmo, wejdź na moją stronę w w w kropka janiak bartkowiak kropka p l, zapisz się, przyłącz się do naszego zespołu, wyślemy Tobie kosmetyk do testowania, a Ty wyrazisz nam swoją opinię.